Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Audi A8 z 2006 roku. Jest to auto z ośmiocylindrowym silnikiem w technologii wtrysku bezpośredniego, czyli FSI. Tutaj o mocy 350 koni. Została tutaj zamontowana instalacja dedykowana do tego konkretnego silnika. Jest to w tym przypadku produkt firmy Zavoli Direct. Pokażmy jej poszczególne elementy. Reduktor z filtrem fazy ciekłej znajduje się akurat pod filtrem powietrza. Na górze widzimy filtr fazy lotnej. Na górze silnika te zielone elementy to mamy wtryskiwacze gazowe Zavoli. Cały komputer od instalacji gazowej z jego podłączeniem znajduje się w podszybiu przy komputerze benzynowym. Tam widnieje tylko nasze techniczne podłączenie. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 18 litrów, czyli po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 18-19 litrów i do tego dochodzi dotrysk benzyny. Czyli oszczędzamy na każdym 1000 km blisko 440 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 900 zł, na LPG już będzie to tylko 460. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamontowany w schowku. Znajduje się na nim orientacyjne wskazanie ilości gazu i oczywiście przycisk umożliwiający przełączenie auta na benzynę. Przejdźmy na tył. Wlew gazu mamy pod klapką. Tutaj, jak widzimy, mieści się pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. Zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Tutaj idealnie pasuje zbiornik 75-litrowy, co daje nam około 60 litrów gazu i zasięg blisko 340 km. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji Zavoli Direct w tym konkretnym aucie jest to koszt 7000 zł i zwrot następuje po około 15 900 km. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmy.